Witam Was, drogie wagi. Zobaczymy sobie, w jakiej jesteście teraz sytuacji, co jest teraz ważne i dokąd Was to wszystko prowadzi. Mamy już pierwszą kartę. <clears throat> Być może jest jakaś sytuacja, jest jakiś problem, może jakiś konflikt, jakaś sytuacja wymagająca przemyślenia w jakiś sposób. Ale zobaczmy, co nam jeszcze inne karty pokażą. Mhm. Mamy Hierofanta na miejscu energii, której jest za dużo. Oj. Może kurczowo się trzymacie jakichś zasad, jakichś starych sposobów. Hmm, narobię, jakichś starych sposobów rozwiązywania problemów. Może w jakiś sposób jesteście konserwatywne. Tutaj karty sugerują, żeby spróbować bardziej niż umysłem kierować się emocjami w tej sytuacji. Wygląda na to, że zdystansowaliście się do jakiejś sytuacji mocno, być może właśnie w efekcie konfliktu i teraz próbujecie ją obserwować z zewnątrz, bardziej z dystansu, ale karty mówią, że możecie mieć tendencję do trochę moralizatorskiego traktowania tej sytuacji. Może stawiacie komuś bardzo wysokie wymagania, bardzo wysokie standardy zachowania i tutaj kierując się wyłącznie umysłem i analizą, trochę oddalacie się od sedna sprawy, oddalacie się być może od osoby, z którą jesteście w relacji, właśnie um, posługując się taką, tutaj widać taką silną intelektualizację um, tego, co się dzieje. Może w jakiś sposób zraniło Was zachowanie tej osoby i teraz um, Przyjęliście taką asekurancką postawę, zbudowaliście wokół siebie jakieś ściany z zasad, idei, morałów, tego, jak się powinno coś robić. Ale trochę zapomnieliście, żeby zobaczyć, jak wy się w tym wszystkim tak naprawdę czujecie. No i tutaj poradą jest król buław, który mówi poza takim kontaktem ze swoim żywiołem, ze swoimi emocjami, um, mówi też o ryzyku. Być może ta postawa asekurancka, która was oddala od innych, um, może wydaje się być bezpieczna i komfortowa, a takie pokazanie tego, co się dzieje wewnątrz, super niebezpieczne. Ale karty tutaj sugerują, żeby jednak spróbować podjąć jakieś, jakieś ryzyko. Sekunda. I może okazać komuś swoje przygnębienie, swój żal, rozczarowanie, które wiążą się z tą sytuacją. No bo na dłuższą <laughs> metę taka postawa, postawa asekurancka, postawa silna, w której pokazujemy, że nic nas nie dotyka, nie służy. Nie służy naszym relacjom. Tutaj widać, że jakaś relacja jest dla ciebie ba- bardzo ważna i bardzo boisz się ją stracić. W takich sytuacjach często <clears throat> stosujemy autosabotaż i no i nasze zachowanie sprawia, że dokonuje się tak zwana samospełniająca się przepowiednia. Jest oczywiście takie ryzyko, że jak się otworzycie i pokażecie coś, to zostaniecie zranieni jeszcze mocniej. Ale to wam pokaże prawdę tej sytuacji. Więc musicie sobie tutaj zadać pytanie, czy mm, wolicie trzymać się jakiejś swojej iluzji, czy podjąć to ryzyko i, i zobaczyć, yy, co się naprawdę dzieje w tej sytuacji. Jaki będzie wynik, jeśli wagi podejmą ryzyko?
Mamy dziewiątkę buław. Ona pokazuje, że to będzie dla Was trudne i to nie będzie, to nie będzie przyjemna rozmowa w żaden sposób, ale to Was bardzo wzbogaci wewnętrznie. <clears throat> Coś się w Was otworzy, bo wygląda na to, że bardzo długo trwaliście, zbudowaliście wokół siebie duże mury i jedno, jednorazowa interwencja w te mury nie zburzy ich do końca, więc może powinniście do tego podejść faktycznie z rozwagą i najpierw dobrze się zastanowić, co wy właściwie, właściwie mm, chcecie powiedzieć. Nie, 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 nie róbcie tego impulsywnie. Kiedy mówię, żeby mm, bardziej tutaj kierować się swoimi emocjami niż, niż rozumem, nie mam na myśli um, robienia jakiejś sceny nagłej albo wylewania na kogoś swoich wszystkich żali, które się zebrały przez lata. Tylko takie powolne otwieranie się i badanie terenu. Tak jak to Brené Brown mówi o, o zaufaniu. Zresztą tutaj nam wypadła karta umiarkowania, akurat jak o tym mówię, moderacji takiej, czyli nie przesadzaniu, zachowaniu jakiegoś balansu, czyli tej świadomości, że z, jeżeli mm, utrzymywałam jakąś postawę przez wiele miesięcy, tygodni, lat, przez długi czas, to ona, yy, to w pierwszej kolejności, jeżeli to czytanie oczywiście dotyczy jakiejś relacji na przykład, to w pierwszej kolejności... Boże, nie mogę dzisiaj zebrać myśli zupełnie. Mm. To, <clears throat> to to nie będzie tak, że wszystko się zmieni po pierwszej rozmowie, ale wracając do tego, co mówi Brené Brown, jak chodzi o zaufanie, to jest taki proces kanapkowy, że najpierw się troszeczkę otwieram, sprawdzam, jak ta druga osoba zareaguje na to delikatne otwarcie. Zareaguje ok, moje zaufanie wobec niej się zwiększa, więc otwieram się następnym razem trochę bardziej, tak? Czyli mam tutaj tą poradę umiarkowania, yy, może jakiejś też pracy yy, nad tą regulacją emocji, jakieś ćwiczenia oddechowe, medytacja, sport. Yy.
Dobrze, skoro widzimy, że tutaj jest jakiś konflikt, który wymaga namysłu, spokojnego podejścia, ale też otwarcia się w pierwszej kolejności na swoje emocje i wykonania tego zabiegu powoli, delikatnie. Stawiacie pierwsze kroki w takim otwarciu emocjonalnym, takiej otwartości wo- wobec drugiego człowieka. To nie jest proste. Zobaczmy, jaka jest perspektywa drugiej strony w tej sytuacji. Jak druga strona relacji się czuje teraz? No, wygląda na to, że macie do czynienia z osobą opiekuńczą. Mamy królowę pentakli, osobę, osoba pełna pasji i namiętności i osoba silna, o silnym charakterze. Rozumiem. Możecie się obawiać jakiejś wybuchowej reakcji w tej sytuacji. Ale karty mówią też, że ta osoba jest bardzo stabilna w swoich uczuciach, bardzo przywiązana do Was. Więc myślę, że z jednej strony jest, jest to też osoba, z innej strony jeszcze jest to też osoba bardzo twardo stąpająca po ziemi, która ma swoje zdanie wyrobione, więc rozumiem Waszą obawę przed jej reakcją, przed otwarciem się i pokazaniem, że jednak nie jest Wam tak łatwo, że coś tam się w Was dzieje, może pojawiły się w Was jakieś wątpliwości, ale ta osoba jest w Was bardzo pewna i jej reakcja, jakakolwiek jej reakcja nie będzie, ona nie będzie mm, odrzuceniem. Ona może być związana z, ze zdziwieniem, z, z jakimś mm, może rozczarowaniem, bo myślały długo, długo nie zdawały sobie sprawy, nie zdawała sobie sprawy z tego, jak wygląda ta sytuacja, więc pierwsza reakcja może was może być dla was problematyczna w jakiś sposób, ale to nie będzie miało wpływu na, na jej uczucia wobec was. Czyli osoba, o której y, myślicie, ma bardzo żywotny temperament, Ale naprawdę tutaj jest tak dużo ciepłych uczuć i tak dużo stabilnych uczuć i tak dużo tej harmonii w waszej relacji jest w gruncie rzeczy tam pod spodem. Ona jest bardzo zbalansowana. Brakuje tylko otwarcia się z waszej strony. Być może ta druga strona nawet na to czeka, może czuje wasz dystans i, i zastanawia się, o co chodzi. Na pewno chce rozwiązać ten problem, więc ja tutaj widzę, że naprawdę warto, warto będzie się trochę odsłonić i podjąć ryzyko, bo tutaj mamy właśnie potencjał też nowego, pięknego początku, czyli wasze otwarcie się ym, zapoczątkuje zupełnie nową, może jeszcze nieznaną wam fazę tej relacji i będziecie mogli bardziej doświadczyć pełni tej relacji, tego jak dobrze się uzupełniacie ze sobą. Widać, że relacja ma bardzo dobre fundamenty i ym, myślę, że możecie być dobrej myśli. Tylko pamiętajcie o tym, że te wszystkie, te wszystkie rzeczy, które wymieniłam, to przywiązanie, to ciepło, ta opiekuńczość, troska i stabilność, która jest w waszej relacji, może w pełni się pokazać, kiedy oboje zachowujecie spokój. Wiadomo, jakie są burze, dramaty, awantury, to ludzie się zamykają w swoich fortecach i, i nie pokazują tego, jak, jak wiele mają ciepłych uczuć wobec siebie, więc jeżeli, a tutaj widać, że macie coś do powiedzenia tej osobie, zainwestujcie najpierw w swój spokój i zastanów, zastanówcie się, z jaką ilością prawdy na ten moment czujecie się komfortowo, dzieląc się nią. Także będzie wszystko dobrze. Dacie radę. Trzymam za Was kciuki. I do następnego.